Siemka, jestem ThePro Sto. E, dzisiaj nagramy kolejnego survivala. Tak, survival. Myślałem nad Skywarsami. Skywarsy, dobra odpowiedź, dobra myśl. Wow. Ale dobra. Skywarsy. Nie wiem, czy nagrywać. Może i nagram. Ale teraz lecimy na survivala. Zastanawiacie się pewnie, czego mam kuźwa deksowe Q? Co ja tyle diaksów zebrałem? Co to ma być? Jaki to drop? What the fuck? Nie. O żarcie? Okej. Słuchajcie, takie coś. Dostałem V I P a za nagranie. Co nie reklamy. Taki V I P-ek, co nie? Wow, mam V I P a, co nie jestem ziomek. Kurde. Dobra. No to kontynuujemy survival. Kurde, nie mam homa tamtego, gdzie byłem wtedy. Bo nie zrobili. No niestety, lecimy. Boom. What the fuck? Jestem drzewie. Dobra. Mm. Dobra, to tak o. Mm. Lecimy, lecimy. Iść kopać. What the fuck? Okej. Dobra, idziemy. Ale lagnęło! Skurczybyka. Fuck, dobra, kopiemy. Kop, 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 kop. No, trzeba się jakoś zakryć tu. Skampić. No, skampimy się. O, okej. No, to kopiemy się. O, węgiel. Spoko. Spoko. No tak mówiłem na tej gildii. Wbijać! Będę was zapraszał, ziomeczki. E, aha, okej. Będę was zapraszał. Tylko macie nie kraść. No i tylko jeszcze coś o mnie. Dopiero zacząłem nagrywać. Ym, to chyba mój trzeci filmik będzie, tak. Reklama tego serwera, na którym teraz gram. I, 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 i pierwszy survival, odcinek pierwszy, teraz odcinek drugi nagrywam. Ja mówię, nad Skywarsami się zastanawiam i to porządnie. Skywarsy, co nie dobra rzecz. E, co nad czym jeszcze? Allah. E, zastanawiałam się też, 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 też nad Survival Games. Ale nie wiem, Survival Games, W T F. Nie wiem. Może kiedyś.
Hardcore, oczywiście, będzie. Ale lagi, kurwa, no. Będzie na singlu, nie na multi. Bo na multi nie, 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 nie. Hardcora ja nie chcę na multi. Sorki wam, ale nie, sorki, nie. Hardcora nie będzie, nie ma mowy nawet. Na multi. Ja nie lubię grać na hardcorze, jakiś tekstowy typ wleci, what the fuck dead i ban kuźwa tydzień. Nie. Ja wolę samemu grać na hardcora. A więc hardcore będzie, Skywarsy będą. Survival Games kiedyś, kiedyś z czasem. Z czasem, dużym czasem. Gdzieś tam możecie znaleźć je. O, dwudziesty siódmy level, spoko. Dobra. No, oczywiście secik prot czwórka. Takie itki. I trzy koksy, pięć rafili, spoko. I się kopiemy, kopiemy, kopiemy. Dobra, odcinek taki osiem minut pewnie będzie teraz dzisiaj. No bo co tam taki dłuższy, co nie? Po co, po co, po co? Mm. A, set. Jest! Dziękuję! Dziękuję. Demon! W końcu homies. Thank you very much. Mm, Okej, ja tu się skampiłem, co ja robię? Chcę tu zalepić. Pyk, pyk, pyk. No taki... <laughs> Śmieszny jesteś. No. <clears throat> Kop, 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 ci late, kop, ci late, kop, ci late, kop, ci late, kop, ci late. Hej, dobra. What the fuck? Mm. <clears throat> Dobra, dobra, kop, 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 kopiemy. No i jeszcze pomyślę. Hmm. Na pewno zrobię swojego Facebooka. Tak, to na pewno będzie. Ale musi być chociaż dziesięć subów. Nie ma, że od razu Facebook nikt nie wejdzie. Co ja będę na nim robił? Nie, dziesięć subów ma być i koniec, kropka. Znaczy nie ma być, proszę was o te suby, co nie? No jak chcecie Facebooka, będę coś tam pisał, kiedy odcinki, będziecie wiedzieli. Nad live'ami, właśnie, live'y. E, live'y. Mm, lag. Właśnie nie wiem, co z tymi live'ami. Czy, chyba na Twitchu raczej. Ale to też w przysz... Nie, kiedyś. Też kiedyś to będzie. O, z tego. <clears throat> Kobla, okej. Też kiedyś, no i co? No i to chyba tyle. Pokopaliśmy sobie, co nie? Trochę. No. To możemy... Ja właśnie kopię tego kobla na tą gildię.
Będziecie... To będzie super seria na tym serwerze. Super admini. I właściwie proszę was, żebyście wbijali na tego serwa. Proszę was. Bez was nie będzie ten serwer istniał. I lepszego nie znajdziecie. Na serio. Okej, no to co? No to chyba tyle. No co tam więcej? Mm. No, dobra. Koniec? Okej. Okay. No to co, się będziemy żegnać. Żegnamy się. Żegnamy. Wungiel! Dobrze, dobrze. Żegnamy się. A ja, ja idzie tu, tu, tam gdzie wcześniej. Mój guziczek. Na kondomie. Okay. Dobra. No to na razie! Było super! Kopanie, okej. No i co? No to będą Skywarsy chyba. Tak, nagram Skywarsy. Możecie się... Co tak mi... Au. No, dobra. To będą Skywarsy. Nie, no Survival mówiłem, będzie kiedyś. Eee, co tu jeszcze? Na pewno będzie ten hardcore, ale na jednoosobowym. Survival na jednoosobowym? Też może pomyślę, ale nie wiem. Dobra, no to chyba tyle. Dobra. No to nara, jestem ThePro Sto. Żegnam was. No i na razie. Adios.